Witam. Przedwczoraj, gdy mówiłem, że to już jest koniec Wietrnej Hory, okazało się, że nie. Że Tadeusz Strzępek ma jej dalszą część, a to, co usłyszeliśmy, jest zaledwie prawie że jedną trzecią. Więc Tadeusz Wolański czekał tyle, to jeszcze chwilę poczeka, a my dokończymy Wetrną Horę. Wikingowie byli wytrawnymi kupcami. Podróżowali daleko poza Skandynawię. Mieszkańcom innych krain oferowali drewno, żelazo, w nawiasie które nabyli u Polan, narzędzia, skóry foki, wielorybów, futra zwierząt, kły i kości morsów, przydatne rzeźbiarzom. Towary wikingowie przewozili na znaczne odległości za pomocą swoich płaskodennych statków handlowych, którymi wpływali głęboko w ląd rzekami. Własne dobra wikingowie wymieniali na towary miejscowe. Wyprawiali się po sól, którą ważono w okolicy Krakowa. Pierwsze ślady warzelnictwa soli na terenie obecnej kopalni w Wieliczce pod Krakowem pochodzą z okresu neolitu na ziemiach polskich, to jest około czterech i pół tysiąca lat przed nami. Kopalnię zwaną Magnum Sals alias Wieliczka wymieniały już dokumenty tynieckie wydane około tysiąc czterdziestego czwartego roku przez Kazimierza pierwszego Odnowiciela. Sól spławiano w dół Wisły i w Wetrnej Horze przeładowywano ją na łodzie wikingów, a potem z Gdańska do całej Europy. Sól wydobywano w Wieliczce dwojakim sposobem. Jako sól ważoną, przetwarzaną z solanki ze źródeł i studni solankowych, w nawiasie takie studnie solankowe znane były Słowianom już kilka tysięcy lat temu, lub sposobem kopalnianym, górniczym, jako sól kamienną wydobywaną w blokach, tak zwanych bałwanach. Wikingowie przez stulecia kupowali u Polan również zboże, srebro, odzież. Nasi przodkowie byli mistrzami w tkaniu tkanin z włókien pokrzywowych, konopnych i lnianych. Tkaniny pokrzywowe tkano powszechnie jeszcze do końca siedemnastego wieku, a w niektórych rejonach Polski nawet później. Tkaniny sporządzone z włókien pokrzywy miały odstraszać demony. Potem wyparły ją bawełna i jedwab. Pokrzywa nie jest chwastem, lecz magicznym zielem o wielkiej mocy uzdrawiającej i przywracającej równowagę organizmowi, zwłaszcza po zimie. Lechici znali i uprawiali wiele leczniczych oraz magicznych ziół. Wymienić można by chociaż świętą rutę, mniszek lekarski, krwawnik.
Złotonośne potoki z gór opatowskich, rejon dzisiejszych Głuchołaz i Zlatych Hor, w nawiasie znowu jakaś góra tam złota, tutaj wietrzna, dostarczały w wiekach ósmym do dwunastego pięćset lat złota nawet handlarzom skandynawskim. Tam docierali szlakiem Odry i Nysy. Docierali również do krajów śródziemnomorskich, po wino, ceramikę, przedmioty ze szkła i złoto. Żeglowali przez Bałtyk i dalej rzekami przez Ruś Kijowską aż do Królestwa Chazarów. Docierali także do Bizancjum i do Jerozolimy. Z dalekich krain sprowadzali cenne towary egzotyczne, takie jak przyprawy czy jedwab. Do ważniejszych ośrodków handlowych wikingów należały między innymi Brika w Szwecji, Hedeby w Danii, Truso, ziemię Prusów, Ryga na Łotwie, Wolin, Pomorze, Kapuang, Norwegia, Jorvik, Anglia i Dublin, Irlandia. Mieli też swoje faktorie handlowe na wyspie Wolin oraz na Rusi Kijowskiej, gdzie docierali rzekami. Mieli je też wzdłuż wybrzeża Wisły, o czym świadczą chociażby ostatnie wykopaliska z okolic Włocławka. Wikingowie handlowali także niewolnikami, w nawiasie najczęściej byli to jeńcy chrześcijańscy z zachodniej Europy, czasem też Słowianie. Niektórzy niewolnicy zabierani byli do Skandynawii do ciężkich robót budowlanych i na rolę, lecz większość była sprzedawana za srebro do krajów arabskich. Wikingowie docierali bezsprzecznie również do Wetrnej Hory, gdzie wymieniali swoje towary na sól z Wieliczki albo żelazo ze świętokrzyskich dymarek. Ze wschodu docierali nad Wisłę ze swojego wielkiego królestwa Chazarzy, późniejsi Żydzi, którzy rozeszli się potem po upadku swojego imperium po całej Europie Wschodniej. Poświęcamy im w dalszej części nieco więcej miejsca, jako że Chazarzy na trwałe wpisali się do historii Kazimierza Dolnego. Na temat pierwotnej budowy łodzi na terenach polskich istnieje bogata literatura opisująca liczne znaleziska archeologiczne z terenów dorzecza Wisły. Faktem jest, że Wisła była ważnym szlakiem komunikacyjnym już kilka tysięcy lat temu, a miejsce, które potem nazwano Kazimierzem Dolnym, znane było starożytnym żeglarzom wiślanym. Cytat. Ruch na Wiśle był niesamowity. Barki, tratwy, szkuty, galary. Na jesieni pięknie to wyglądało. Na tratwach płynęli flisacy, ognisko na tratwie palili, śpiewali, może coś wypili. Pieśni różne dolatywały od tych flisaków. Bardzo ładne mieli głosy. Koniec cytatu.
Wetrna Hora, potem Kazemyr albo Kaźmirz, Kaz-mir, taki, co nakazuje pokój. Musiał być tu jakiś punkt warowny, jakaś twierdza, która broniła pokoju przed dzikimi hordami ze wschodu. Wetrna Hora była już wtedy, w czasach przedchrześcijańskich, ważnym węzłem komunikacyjnym, gdzie pobierano cło za przewożone tutaj towary. W zamian kupcy mieli gwarancję spokoju i ochrony od władców tych ziem. Od książąt piastowskich, którzy rezydowali wzdłuż Wisły od wieków w drewnianych oraz murowanych kasztelach. Jak się to odbywało, możemy się tylko domyślać. Zachowały się rzymskie zapiski, w nawiasie Tacyt, o pobieraniu cła w Wetrnej Horze. Kupcy rzymscy docierali więc tutaj. Docierali również dalej, na wschodnie rubieże Słowiańszczyzny. Musieli więc bywać tutaj co najmniej dwa tysiące przed nami nad Wisłą w Wetrnej Horze. Istniały wtedy na tych ziemiach trzy trakty bursztynowe. Pierwsza z dróg wiodła od wybrzeży Adriatyku, przez terytorium dzisiejszych Węgier i Moraw, przez Kalisz aż do Bałtyku. Drugi szlak wiódł przez Morze Śródziemne i słupy Herkulesa, Gibraltar, w kierunku Ultima Thule, czyli końca świata, jak to wówczas określano. Dopłynąwszy do Litom Elektra, czyli bursztynowego brzegu, w nawiasie, a był to brzeg współczesnej Jutlandii, kupcy lądem wędrowali do bursztynowej Mekki. Prekursorami morskich wędrówek byli Fenicjanie, którzy już tysiąc lat wcześniej, a więc trzy tysiące lat temu, wyprawiali się w okolice Jutlandii po jantar. Trzeba pamiętać, że tereny te zamieszkiwały plemiona słowiańskie, Wenedzi. Trzeci szlak wiódł przez wschodnie rubieże Europy. Od Morza Czarnego w górę Dniepru przez Dźwinę, Prypeć i Wisłę aż nad bałtycki brzeg. Tę drogę najczęściej wybierali Etruskowie i Ligurowie. Dopiero w trzecim wieku przed naszą erą pojawili się na tym trakcie Rzymianie. Ta droga wiodła od wschodu przez dzisiejszą Lubelszczyznę i zbiegała się ze szlakiem wodnym w Wetrnej Horze w Kazimierzu nad Wisłą. Skąd dalej udawano się łodziami do wybrzeży bałtyckich. Trzeba wiedzieć, że Rzymianie niechętnie poruszali się samodzielnie traktami wodnymi. Tam, gdzie było możliwe, docierali wozami ciągnionymi przez konie. W nawiasie, w Muzeum Kaliskim znajduje się piękna rekonstrukcja takiego wozu sprzed dwóch tysięcy lat ze szlaku bursztynowego.
Tam, gdzie nie było to możliwe, kupcy podróżowali z jucznymi końmi, często z eskortą tubylczych przewodników. Różnie nazywane były w kronikach owe plemiona słowiańskie, z którymi handlowano. Raz byli to Awarowie, Chorwaci, Sklawes, Polanie, innym razem Wandalowie, Lechici, Wenedowie albo Obodrzyci. Skąd tyle różnych kontrowersji na temat prehistorycznej obecności naszych przodków na terenach Polski? Przez całe stulecia wmawiano nam, że przybyliśmy nad Wisłę niedawno, może dopiero we wczesnym średniowieczu. Powtórzę za Tadeuszem Millerem. W nawiasie trzy tysiące lat państwa polskiego. Cytat. Zwróćmy uwagę, że obecną nazwę Polska od dziesiątego wieku poprzedzały jeszcze inne nazwy. Na zachodzie nazywano ją Sławią. Thietmar używał najpierw nazwy Poleni, Polenia, później Polonia. Na wschodzie plemiona ruskie nazywały Polaków Lachami. O Wenedach wspominają źródła rzymskie z pierwszego i drugiego wieku, między innymi Pliniusz Starszy, Tacyt, Ptolemeusz Klaudiusz. Określają oni górami weneckimi morenowe pagóry Pojezierza Mazurskiego. W nawiasie próbowano z nimi identyfikować także Góry Świętokrzyskie lub Karpaty. A Morzem Weneckim określano prawdopodobnie Morze Bałtyckie. Jordanes, w nawiasie w szóstym wieku, terminem Wenedowie określa Słowian, Antów, Sklawenów. Litwini i Łotysze nazywają państwo polskie Lenkas, a Węgrzy Lengiel. Nie zauważono, że źródłem tej nazwy był naczelny gród Łęck, Łuck dzisiaj, którego okolicznych mieszkańców nazywano Łęcanami. Z nimi najpierw, idąc ze wschodu, zetknęli się Węgrzy i od nazwy Łęcanie zaczęli więc nazywać ogół plemion polskich i państwo polskie. Nazwa Łęck pochodzi od Łęku, zakola rzeki Styru, gdzie został zbudowany stad Łęk, Lęk, Lęg w węgierskiej i bałtyckiej nazwie Polski. Plemiona słowiańskie w średniowieczu i starożytności niewątpliwie nosiły jeszcze inne nazwy. Herodot, opisując Scytię, wspomina Neurów, których siedziby umieszcza na północnej stronie górnego Dniestru i pisze, że Neurowie musieli opuścić swoje pierwotne siedziby z powodu nadmiernego rozmnażania się węży w ich dawnej ojczyźnie.
Jak wiemy, plemiona słowiańskie przybierały zwykle nazwy od rzek, nad którymi mieszkały. Przykładem takim są Wężowie nazwani od rzeki Wąż, obecnie Warty, której współczesna nazwa pochodzi od słowa łacińskiego verto. Obracam, zmieniam. Pozostawili tę nazwę kupcy rzymscy wędrujący do Polski po stal, miód, wosk, kadzidło i bursztyn nad Morze Bałtyckie. Kształt biegu tej rzeki ściśle odpowiada jej pierwotnej nazwie, gdyż wije się jak wielki wąż dziewięcioma zakolami, nim wpadnie do Odry. Nazwa wężów, węzów, w nawiasie Mazurzanie, Wielkopolan, zapisana w wymowie łacińskiej przez starożytnych historyków Pliniusza, Ptolemeusza, Tacyta, przybrała formę Wens w pierwszym wieku naszej ery, potem Veneti, a w ustach Germanów Venedi. Nazwa tego plemienia występuje jako składnik wielu nazw na olbrzymim obszarze Europy. Od Zatoki Biskajskiej na zachodzie Francji, Wysp Brytyjskich po Dźwinę, Berezynę i od Morza Północnego Bałtyku po Adriatyk. Jeszcze starszym świadectwem dawnego istnienia plemienia Wenetów jest ich nazwa wymieniona około dziewiątego wieku przed narodzeniem Chrystusa przez Homera. Henetoi, w nawiasie Wenetowie. Już w ósmym wieku przed narodzeniem Chrystusa Słowianie, Wallowie, w nawiasie Welici i Wenici, kolejno opanowywali Wyspy Brytyjskie. Ślady swojej bytności pozostawili w postaci nazw Kornwalia, Walia. Dzisiaj spotykamy tam wiele nazw osiedli ze słowiańską podstawą Wal, Went, Biel. Na przykład Wasali, Walów Wspólnota. Tu widzę, że autor robi pułapkę na mój angielski. Proszę mi wybaczyć, przeczytam tylko te, które wiem, jak czytać. Belfast, bagienna twierdza. Belfort, bagienny bród. Bradford, chyba tak to się czyta, szeroki bród. O Belgach, Waletach pisze Cezar w Księdze Piątej, dwanaście przez V. Cytat. Wewnętrzną część Brytanii zamieszkują ludy, które w oparciu o przekazaną u nich tradycję twierdzą, że są tubylcami na wyspie, a w części nadmorskiej te ludy, które dla grabieży i prowadzenia wojny przybyły z Belgii, a po wszczęciu wojny tu pozostały i w dodatku poczęły uprawiać rolę.
W księdze drugiej, strona może czwarta, Cezar potwierdził panowanie Belgów, Weletów w Brytanii. Cytat. Królem ich był jeszcze za naszych czasów Diviciacus, który poza znaczną częścią tych obszarów dzierżył władzę także nad Brytanią. Później Weneci podporządkowali sobie Wallów i poszli dalej na zachód. Zajęli dzisiejszą północną Francję po rzekę Loarę. Stworzyli potężne imperium rozpostarte od Zatoki Biskajskiej po Berezynę. Pomimo upływu ponad dwóch tysięcy lat, wiele nazw na obszarze Francji zachowało słowiańskie brzmienie i znaczenie, na przykład Sambre, Sambr, Zambr, Żubr, dopływ Mozy. Brest, Brześć, twierdza w Bretanii. Orlean, Orlin. No i tu kolejnych z dziesięć przykładów. Na krańcach swego państwa Weneci zakładali silne twierdze, na przykład Brest na wybrzeżu Oceanu Atlantyckiego w Bretanii, Breścia w północnych Włoszech czy Brześć nad Bugiem. Niezwykle ważnym świadectwem zamieszkiwania Wenetów w północnej Francji jeszcze w pierwszym wieku przed naszą erą jest dokument napisany przez Gajusza Juliusza Cezara pod tytułem Sprawozdanie z wojny galijskiej. Pisał je jako wódz naczelny wojsk rzymskich, które podbiły Galię, późniejszą Francję. Stwierdza w niej, że Weneci zamieszkujący północne obszary Galii od rzeki Loary do Sekwany po wybrzeże kanału de la Manche i Ocean Atlantycki nazywają siebie w swoim języku Are Morica. Are przy, more morzu, to znaczy Pomorzanie. A więc nazwa Pomorzan, niemieckie Pomem, wbrew twierdzeniom znana była już przed dwoma tysiącami lat. Wybrzeża tej krainy nazywa Cezar weneckimi. Dalej stwierdza, że, cytat, plemię to cieszy się największym znaczeniem na całym morskim wybrzeżu, w tych stronach, ponieważ Wenetowie mają bardzo wiele okrętów, na których zwykli żeglować do Brytanii, a wiedzą i doświadczeniem żeglarskim przewyższają inne plemiona. Dzięki żeglarskim i wojskowym umiejętnościom Pomorzanie trwali jeszcze długo w Brytanii pod panowaniem Celtów, a później Rzymian. Nie może więc być mowy o zacofaniu i dzikości plemion słowiańskich w starożytności, tak jak to przedstawiają niektórzy dziejopisowie. Należy stwierdzić, że nazwa Weneci jest zrozumiałą polską nazwą plemienną ludu pierwotnie zamieszkującego Europę Środkową, to jest jeszcze przed przybyciem Germanów do Skandynawii. Nazwa jest wymieniana w najstarszych opisach starożytnych ludów Europy.
Tyle cytując Tadeusza Millera. Nazwy dotyczące naszych przodków zmieniały się z czasem i w zależności od imion zwierzchników plemiennych, od których nazywano całe grupy plemienne, zawsze byli to jednak Słowianie, nasi przodkowie porozumiewający się tym samym językiem, kultywujący tych samych bogów i wspólnie strzegący swoich granic siecią warowni i umocnień tak niedostępnych, że legiony rzymskie ani inne wraże hordy nie śmiały się tam zapuszczać. Trzeba zaznaczyć, że owym starożytnym kronikarzom często mieszały się fakty dotyczące geografii i nazewnictwa. Wszak nie było internetu, piśmiennych było niewielu, nikt więc nie mógł dokładnie sprawdzić wszystkiego. Rzymianie nazywali Słowian pogardliwie barbares, czyli barbarzyńcami, wrzucając ich do jednego worka z innymi ludami z północnej Europy. Potem, gdy zapanowało w Rzymie chrześcijaństwo, nazywano ich poganami. Tak samo pogardliwie jak kilkaset lat później Indian amerykańskich, których też w imię krzyża wyrzynano w pień, niszcząc do cna ich kulturę. Po Indianach zostały kamienne piramidy i budowle. Po starożytnych Słowianach zachowały się tylko nieliczne artefakty i wspomnienia, mimo że Słowian nigdy nie ujarzmiono do końca. Ani rzymskie legiony, ani zakony krzyżackie nie zdołały ich unicestwić i do końca nawrócić. Po tysiącu lat niesienia wiary wciąż żywe są zwyczaje prasłowiańskie, mowa i duch, którego nie rozumieją inne ludy. Wojna trwa nadal. Od ponad dwóch tysięcy lat. Słowian wciąż usiłuje się zetrzeć z map Europy. Raz wojną i krwawym holokaustem, potem w imię krzyża religią, a innym razem w imię wyższej kultury zachodniej. Usiłuje się zagarnąć ich bogate ziemie, a lud albo wymordować, albo zniewolić. Już tysiąc lat temu przy wprowadzaniu chrześcijaństwa zniszczono starożytne zapisy słowiańskie, kroniki i wszelkie dokumenty, jak wtedy mówiono, pogańskie. Trzeba też wiedzieć, że mieliśmy swoje pismo, głagolicę, świątynie i miejsca kultu na drewnianych zgliszczach, których zbudowano murowane kościoły i klasztory. Chrześcijaństwo wprowadzono na siłę, mieczem i podstępem, siłą pieniądza i przekupstwem. Nie odbywało się to bezkrwawo. Przez kolejne trzysta lat szwadrony zakonów zbrojnych, templariuszy i innych krzyżackich paliły, mordowały w imię krzyża pogan, polskich kmieci, tak samo jak czynili to potem z Indianami hiszpańscy konkwistadorzy.
Kronikarze odnotowują wiele buntów i regularnych powstań przeciwko tym, co nieśli wiarę na ziemię polskie. W wielu znamienitych rodach zachował się na długie wieki silnie zakorzeniony sprzeciw wobec Kościoła, często głęboko skrywany. Sprzeciw ten stał się zakrzewiem późniejszych różnych herezji. W nawiasie kalwinizm, husytyzm, arianizm, które po wiekach znalazły w Polsce wielu zwolenników. Polska zawsze była tolerancyjna dla innych wyznań. W każdym razie nowa struktura gospodarcza i nowa hierarchia społeczna przychodziły po chrzcie Polski z zachodu, by na zawsze odmienić oblicze tych ziem. Sielankowy obraz rzekomo powszechnej zgody na zmianę wobec braku pisanych świadectw o sprzeciwach jest nieprawdziwy. Świadczy o tym i logika, i archeologia. Brak świadectw pisanych nie może być argumentem. Przecież to oczywiste, że świadectwa takie pozostawiła strona ekspansywna i w dodatku uczona, to znaczy władająca pismem i łaciną, czyli chrześcijańska. Cytat. Kościół zrobił wszystko, co w jego mocy, by wykorzenić z pamięci Polaków wspomnienie pogańskiej przeszłości i zmagań nowego porządku ze starym. Wykopaliska archeologiczne dobitnie świadczą o tym, że nowy porządek zaprowadzono siłą, ogniem i mieczem. Spalone potężne osady plemienne w Wielkopolsce, na Kujawach i Mazowszu nie zostały nigdy odbudowane, a jeśli już, to w stylu piastowskim. Ślady tych osad dowodzą, iż łączenie ziem polskich pod patronatem Piastów dokonywało się na drodze podboju wewnętrznego pod skrzydłami nowej ideologii religijnej. Niedawno, w nawiasie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, archeolodzy odkopali zabudowania w Jeziorzanach nad Wieprzem i pewne przesłanki mogą wskazywać, że mieszkali tu wyznawcy Swarożyca, prastarego boga Słowian. Zabudowania puszczono z dymem akurat w czasach Mieszka Pierwszego, o czym świadczy datowanie. Zakładam, że w Wetrnej Horze, późniejszym Kazimierzu Dolnym, również spalono i zniszczono poprzednie miejsca kultu. Po to, żeby na zgliszczach zbudować kościoły, klasztory i postawić krzyże na Wetrnej Horze. Praktycznie nie było czasu na jednostkowe przekonywanie i wyjaśnianie zasad nowej wiary. Starochrześcijański katechumenat, czas nauki wiary i indywidualnego dojrzewania do przyjęcia chrztu, był zabiegiem zaniedbywanym, sprowadzanym do wygłoszenia przed chrztem kazań, w nawiasie często po łacinie, której nie rozumieli przyjmujący chrzest Polanie.
które ukazywały wielkość chrześcijaństwa oraz niemoc bogów pogańskich, co dodatkowo udowadniano przez niszczenie ich świątyń i posągów. Bóstwa słowiańskie niosące nową wiarę zakonnicy identyfikowali z diabłami. Słowianie przed wprowadzeniem chrześcijaństwa, jak pisze Aleksander Bruckner, nic o piekle ani żadnym diable nie wiedzieli. Siedziba Welów nie jest piekłem, ani Weles diabłem. To są nabytki chrześcijańskie. Nowa praktyka wiary obejmowała udział w niedzielnej mszy, zachowanie postów i przyjmowanie kilku sakramentów. Na straży ich przestrzegania stała władza państwowa stosująca ostry przymus. Tak też się stało w Wetrnej Horze. Krwawy terror i przymus. Czy faktycznie wprowadzono nową i obcą religię metodami pokojowymi i ku radości poddanych? Przytoczmy tu przykłady Bolesława Chrobrego, w nawiasie podany w kronice Thietmara, który tak dalece przejął się misją, że za złamanie postu karał wybiciem zębów, natomiast za cudzołóstwo okaleczeniem, czyli obcięciem przyrządu zbrodni. A kapłanom starych kultów głowy brał, czyli ścinano ich w okrutny sposób. Święty Wojciech także łagodnością nie grzeszył. W drodze do Gniezna rozbił pewne biskupstwo starocerkiewno-słowiańskie. Jego biskupów przepędził, a księgi kazał zniszczyć, popalić. O ile ogólnoplemienne kulty likwidowano łatwo, to sakralne i magiczne formy życia rodzinnego posiadały olbrzymią kilkutysiącletnią tradycję i były głęboko zakorzenione w świadomości oraz kulturze. Jeszcze w wieku czternastym mieszkańcy osad śródleśnych spalali swych zmarłych pogańskim obyczajem na stosach, a nie grzebali jak chrześcijanie. Znalezione niedaleko Kazimierza Dolnego we wsi Chodlik kurhany grzebalne z przełomu siódmego i dziewiątego wieku potwierdzają tezę, że okolice Wetrnej Hory Kazimierza Dolnego były gęsto zaludnione już przed Mieszkiem Pierwszym. Kurhany grzebalne i kopce są znajdowane na terenie całej Polski w tysiącach. Wprowadzenie chrześcijaństwa do Polski na długie lata, co najmniej na dwieście lat, sprowadziło na ziemię polskie bunty, chaos i destrukcję. Ziemie się wyludniły, zdepopulizowały. Wprowadzono na siłę monogamię, co znacznie uszczupliło możliwości obronne Lechitów Polan, którzy w końcu stali się łatwym łupem dla najeźdźców. Najazdy Germanów i Mongołów.
Sąsiedni lud Prusów i Jaćwingów wycięto w pień pod pretekstem chrystianizacji. Krzyżacy, którzy tego dokonali, otrzymali za to papieskie błogosławieństwa. Jeszcze raz przypominam, że podobne dokonania cywilizacyjne w imię krzyża miały miejsce kilkaset lat później na kontynentach amerykańskich, gdzie w okrutny sposób zniszczono cywilizację Indian mające tysiącletnie tradycje. W tym miejscu zrobimy przerwę. Na ciąg dalszy zapraszam jutro. Dobranoc, jest godzina dwudziesta trzecia piętnaście.